Zaczynamy z 240 ml mleka, które zaraz podgrzejemy. Ja używałam taki semi-skimmed, czyli te w zielonym opakowaniu. Podgrzejemy je, ale nie żeby się zagotowało, tylko do takiej temperatury przed zagrzaniem, takiej ciepłej.
Ja mam tutaj
Mikser i do miksera wrzucamy bezpośrednio nasze mleko podgrzane troszkę wyższej niż temperatura naszego ciała. Teraz dodamy drożdże.
Bezpośrednio
My tutaj będziemy dodawać drożdże bez przygotowania rozczynu na pół kilograma mąki i użyjemy dwa opakowania. Teraz dodamy cukru, 135 g cukru granulowanego do naszej mieszanki mleka ciepłego z drożdżami. Dodamy to i powinien nasze drożdże się zapienić. Zostawimy to na 10 minut, przykryjemy ściereczką i powinien się zapienić, to znaczy, że działają. I wymieszamy łyżką. Ok, po 10 minutach widzicie właśnie taki, on jest taki, sformował się, taką ma, widać, że po prostu jest taki puszysty, drożdże są puszyste, to widać, że właśnie one działają, także nie musicie robić. Jeżeli Wam nie wyjdą, musicie zrobić jeszcze raz, bo to jest podstawa, żeby te drożdże działały Wam. Jeżeli jest zimno w Waszym domu, jest zimny dzień, to możecie nagrzać piekarnik na 150 przez 15 minut. I jak już będziemy mieli rozczyn zrobiony, to zwyczajnie uchylimy drzwi i włożymy nasz rozczyn do piekarnika tutaj, żeby było ciepło w nim. Nie będzie gorąco, ale żeby było ciepło, bo musimy go odstawić w ciepłe pomieszczenie później. Następnie dodamy 115 g masła rozpuszczonego. 115 g masła rozpuścimy powoli na ogniu i dodamy do reszty. Musimy odmierzyć 563 gramy mąki. Takiej mąki do wszystkiego. 565 gram mąki mi wyszło. I teraz dodamy pół łyżeczki soli, zwykłej soli stołowej. Tak wyglądają nasze drożdże. Także tak powinny wyglądać. Już trochę widać, że aktywują się. Mamy naszą sól, mamy naszą mąkę i sól tutaj naszykowaną. Teraz dodamy nasze masło, mamy trochę przestudzone, żeby nie było gorące, i wlewam tutaj do tej mikstury naszej.
W międzyczasie przygotowałam sobie dwa duże jajka. Będziemy pojedynczo je wbijać, ale teraz damy całą mąkę i nasze dwa jajka. Jeden za jeden. Po jednym. Upewnijcie się, że dajecie duże jajka. I drugie jajko. I teraz włączymy nasz mikser. Tutaj, że pienią się nasze drożdże, to znaczy, że one działają. Jak widzicie, jeżeli wasze drożdże nie działają, tak jak tutaj te, to musicie od początku zacząć. Ok, teraz będziemy miksować wszystko przez 10 minut. Ok, teraz będziemy potrzebować miskę taką jak tą, metalową i użyję trochę oliwy. Ja używam oliwy z oliwek i po prostu po bokach tak ją weźmiemy, żeby nasze ciasto, jak wrzucimy je, po prostu się ładnie wyjęło. Jeżeli użyjecie za dużo oliwy, to zwyczajnie użyjcie papieru z takiej właśnie rolki do kuchennej papieru i nasączyjcie wasz olej i sprawa załatwiona. Ok, teraz wyjmiemy nasze ciasto. Ale że ja nie mam miksera do ciasta właśnie takiego, to zwyczajnie go wyłożę na wyłożę go na blaszkę, która będzie miała trochę mąki i po prostu wyrobię nasze ciasto. Mamy tutaj, będziemy wykładać nasze ciasto i trochę mąki. To, jak widzicie, jest bardzo klejące, trochę zaklejące. Podsypujemy go trochę mąką. Ok, my mamy tutaj zwykły mikser. Jeżeli ktoś mnie ogląda i może mnie zasponsorować prawdziwym mikserem, którym mogę wyrabiać ciasto, to proszę, zasponsorujcie mnie. Ale musiałam dodać 4 łyżki mąki do mojego ciasta tutaj, żeby właśnie uzyskać takie ciasto, jakie powinno być. Wasze ciasto nie powinno być leiste, powinno być takie o.
Dobre do modelowania, więc nasze ciasto jest już gotowe i wrzucimy je do naszej wcześniej naszykowanej miseczki, która oczywiście posmarowałam je olejem. I teraz wrzucę je do miseczki. Pamiętajcie, że te ciasto wasze wyrośnie wam dwa razy większe. Wrzucimy je do miseczki, przykryjemy ją ściereczką kuchenną i zostawimy w ciepłym miejscu. Bo ja jestem w Anglii i to jest naprawdę zimna pogoda. Dzisiaj w szczególności zimno jest i do tego pada cały dzień. Więc co musicie zrobić, to musicie wrzucić nasze ciasto, przykryć je i że jest tak zimno dzisiaj, albo w zimie, jeżeli to robicie, to zwykle możecie nastawić sobie piekarnik na 150 i 15 minut go podgrzać, wyłączyć całkowicie i włożyć waszą miseczkę do piekarnika, który jest wyłączony i przestygnięty, i to nam pomoże naszemu ciastu urosnąć. Więc transformujemy to i będziemy takie ciasto trzymać w przykryciu w takim otwartym piekarniku przez 2 godziny. Więc zobaczymy się za 2 godziny. Łatwo <laughs> przetransportować nasze ciasto tutaj, bo jest właśnie jak modelina, jest dobrej konsystencji, więc na razie wszystko nam wychodzi, zobaczymy dalej, lepiej tego nie wymawiać na głośno. Przykrywujemy ściereczką i zobaczymy się za 2 godziny. Sofia, zobaczy Sofia. Będzie pilnować nasze ciasto, za 2 godziny powiększy się dwa razy, więc zobaczymy. Okay. Po godzinie czasu nasza masa, nasze ciasto urosło, zobaczcie. Widać chyba na oko już, że urosło, bo jest wyższe tutaj aż wypełnione. Pokażę Wam, jak to wygląda. Has it grown?
Yeah.
Pull it all off and you can put it to the bin.
Grown a lot, you can tell.
It's a nice dough. Here we go. Looking good. Looking good, I think. Definitely, you have to agree that's definitely grown, right? Okay, zdecydowanie urosło, jak widzicie. Czyli zdecydowanie te drożdże zadziałały. Mam całą miskę teraz. Ale przechodzimy teraz do wypełnienia. Nasza blaszka musi być dobrze wysmarowana. Wysmarować ją musicie dobrze ją w rogach, żeby nic nie przywierało i dobrze na bokach też, bo będzie się ciasto rozrastać i będzie na pewno ta blaszka wypełniona mocno wszędzie. Ok, mamy 12 inches tutaj. Coś takiego. Ok, nasze ciasto już jest rozwałkowane tak jak trzeba i teraz będziemy używać masła rozpuszczonego, schłodzonego i zwyczajnie warstwę masła pokroimy nasze ciasto.
To pomoże, żeby właśnie nasze nadzienie przykleiło się do tego ciasta. Ok, teraz czas na nasz brązowy cukier. Cassie. Ooh, cute.
That does have my name.
Oh yeah, Cassie.
Yes, it says Cassie.
Więc ja posmaruję to ciasto masłem. Cassie wsypie tutaj cukier, żeby zaczęła mieszać go. Upewnijcie, że nie ma grudek, czyli dobrze go rękami rozmieszajcie, żeby nie było dużych takich właśnie grudek. Nie. Cassie idzie umyć ręce. Pomogła nam trochę. Cassie wróciła z czystymi rączkami. Dodajmy teraz cukru tutaj do tego i cynamonu. I dopiero wtedy będziemy powąchać to?
Chcesz It smells interesting.
Oh, smell interesting. Pachnie interesująco, Cassie powiedziała. Yeah. Mix, mix, mix. Mieszamy, mieszamy. And cinnamon. Tylko dlatego, że robię to dla dzieci, posypałam tak troszeczkę cukru granulowanego na wierzchu, jak widzicie tutaj. Bo wiadomo, dzieci lubią słodsze i taką jedną bułeczkę jak zjedzą z mlekiem, będzie przepyszna, słodziutka. Więc dam tak troszeczkę cukru granulowanego. Teraz mamy już nasz cukier wymieszany z cukrem waniliowym i cynamonem i wykładamy. Już skończyliśmy i tak to wygląda. Powinno mieć jednak warstwę tego, wiadomo, brązowego cukru. Tak wygląda ciasto, tak wygląda cukier. Także jest trochę tego brązowego cukru i cynamonu. Przepięknie pachnie. Rolowania ciasta. Co mogę Wam powiedzieć, to zawsze rolujecie z tej strony. Rolujecie powoli za każdym kawałkiem i dobrze tutaj uciskajcie po jednym tym. I wtedy następne rolujecie. Jedną ręką jest mi ciężej, a potem dociskacie dobrze tutaj i znowu rolujecie. Ok, mamy naszą rolatkę zrolowaną i mamy blaszkę. Blaszka musi być bardzo dobrze wysmarowana masłem po brzegach, po bokach. Także ta może być za mała, ale zrobię sobie dwa razy, albo możecie w większej blaszce sobie wysmarować, nieważne w jakiej. Więc będziemy teraz kroić nasze rolatki na takie same mniej więcej kawałki, żeby Wam się udały i układać będziemy je tutaj. Jeżeli chodzi o cynamonową, to ja będę bardziej cieńsze te kawałki robić, niżeli te, które robiłam na malinową. Tak wygląda w środku. Widzicie, ile cukru tam jest, ile powinno być. Ok, do tej części będzie Ci potrzebny najbardziej ostry nóż, jaki masz w domu i będziemy chcieli je pokroić na podobne kawałki. Jeżeli Wam się nie uda, to nie jest koniec świata, po prostu postarajcie się takie podobne ukroić je. Nie musicie mierzyć, tak jak niektórzy mówią, mierzyć trzeba. Ja I tak się zje, i tak, więc zwyczajnie sobie na oko pokrójcie. Tak wygląda nasza roladka i tak wyglądają w blasce. Chcemy położyć trzy, bo one jeszcze urosną. Teraz przykryjemy je ściereczką i w ciepłym miejscu odłożymy je teraz na następną godzinę i pół. Także one się jeszcze, jeszcze większe się zrobią, a po upieczeniu jeszcze większe. Ok, i voilà. Ok, teraz je przykryjemy i odstawimy w ciepłe miejsce na godzinę i pół, zanim będziemy piekli. Ja je przykrywam folią aluminiową, bo będę je wkładać, bo zimno u nas jest, to będę wkładać je do piekarnika, który był wcześniej nagrzany i teraz jest przestygnięty. Ok, tak wyglądają nasze cynamonowe bułeczki po odstawieniu. Urosły, jak widzicie, teraz nie ma żadnych miejsc między nimi. Ale to dobrze, tak powinno być. I teraz włożymy je do piekarnika i będziemy
Ok, teraz będziemy je piekli jakieś 25 minut w temperaturze 190 stopni.
Ok, i nasze cynamonowe babeczki są już gotowe. Teraz będziemy lukrować je. Pachną przepięknie. I cukier jest zdecydowanie ten brązowy, to skarmelizowany. Ok, i już nasze cynamonowe rollsy są, babeczki są gotowe. Przepyszne są, bo moja córka już spróbowała i powiedziała, że są lepsze, jeszcze lepsze niż te z malinami. Więc smacznego.